Hej, witajcie wszyscy. Pozwólcie, że w tym krótkim wideo przedstawię się, żebyście wiedzieli, z kim się spotykacie w przyszły tydzień, w przyszłym tygodniu. Jestem Joanna, od ponad 20 lat mieszkam we Włoszech. Na co dzień jestem tłumaczką. Równolegle do mojej działalności zawodowej od lat, od lat, od lat interesuję się uzdrawianiem energetycznym, nazwijmy to tak. Po przejściu przez różne kursy Reiki, Animal Reiki, wszystkie inne Reiki możliwe, tradycyjną medycynę chińską, zajęłam się szamanizmem. Po wielu latach zostałam dyrektorką amerykańskiej szkoły na Europę. Co to jest szamanizm, z którym i którego praktyki wykorzystujemy do pracy w naszej szkole Spirit Healer School? Szamanizm to jest po prostu koneksja, to jest połączenie, nasze połączenie energetyczne, nasze połączenie intuicyjne ze wszystkim, co istnieje, z drzewami, z roślinami, ze zwierzętami i tak dalej, i tak dalej. To jest szacunek dla wszystkiego, co żyje dookoła. Szamanizm, którego my się uczymy i dzięki któremu pomagamy, to jest połączenie na tyle nasze osobiste z energią, naszą energią i energią wszechświata, aby móc pomóc innym. W naszej szkole Spirit Healer School pracujemy bardzo dużo z drzewami. Drzewa, które są połączone między sobą na całym świecie, drzewa, które rozmawiają ze sobą, to już nawet nasza nauka mówi o tym. Drzewa, które pomagają wszystkim, którzy są gotowi i otwarci na tyle, żeby ich słuchać. Weźmy tylko pod uwagę jeden fakt. Nie bez powodu się mówi nasze drzewo genealogiczne. Albo święte drzewo życia. To nie jest temat na dzisiaj. To jest tylko po to, żeby rzucić Wam zachętę do pracy z drzewami.
Czym nie jest szamanizm? Szamanizm nie jest wpływaniem na wolę drugiej osoby. Szamanizm nie jest sektą. Szamanizm nie jest religią. Szamanizm szanuje wszystkie religie, ponieważ szamani na całym świecie wiedzą doskonale, że każdy z nas ma prawo własnego wyboru. To, co udostępniają nam szamani w różny sposób, to jest nasza możliwość samouleczenia się. To jest nasza możliwość dojrzenia, możemy to nazwać Boga, duszy, światła w nas samych i jednocześnie we wszystkim, co nas otacza. Rolą prawdziwego szamana jest próba i asystowanie tych, którzy chcą sobie naprawdę przypomnieć naszą iskierkę w środku. Pomyślmy sobie tylko, ile przodków mamy. Nie tylko babcie, prababcie, idąc dalej, jest cały fantastyczny kurs, seria, miniseria spotkań. Nasi przodkowie, na ile naprawdę ich znamy. Ale idźmy dalej jeszcze do tyłu, i jeszcze dalej do tyłu, i jeszcze dalej do tyłu. Cofnijmy się nawet tysiące lat do tyłu, bo ponieważ człowiek już istniał. Każdy z nas ma w swoim DNA, w swoich korzeniach szamana albo szamankę. Każdy z nas ma możliwość otworzenia się na coś więcej niż tylko strach i niepewność. I zapewniam Was ja, która sama w sobie to odkryłam, nie urodziłam się z nie wiadomo jakim darem, tylko po prostu szukałam i znalazłam. Jeżeli jestem tutaj z Wami dzisiaj i zdecydowałam się udostępnić to, czego się nauczyłam przez lata również w Polsce, to dlatego, że jestem przekonana, że jest w naszym kraju wiele wspaniałych ludzi, którzy do tej pory szukają czegoś w sobie. To, czego się nauczymy w naszych darmowych spotkaniach, to nie jest święta i jedyna prawda. Szamanizm to jest doświadczenie osobiste. Każdy z nas odczuje to inaczej. Każdy z nas przejdzie własną ścieżkę, przejdziemy ją razem, każdy z nas będzie widział ją inaczej.
Jednakże celem tych naszych trzech krótkich spotkań jest zasianie w nas wszystkich od nowa jakiejś świadomości, która może nam gdzieś uciekła przez te wszystkie lata. Mi lata temu uciekła. Na końcu tego wideo pod spodem będzie link do zapisania się na nasze 3 darmowe spotkania, podczas których pracując z drzewami, z duchami drzew, z energią drzew, jeżeli Was razi słowo duch, ok, z energią drzew, przypomnimy sobie, kim naprawdę jesteśmy, albo przynajmniej zaczniemy pamiętać, że jest w nas coś więcej. Zapraszam Was serdecznie w poniedziałek, środę i czwartek o godzinie 20 na 3 spotkania około półtorej godzinki, w których po prostu spotkamy się i wykonamy podróże szamańskie, które są bardzo podobne do medytacji, aby dzięki drzewom przypomnieć sobie naszą koneksję ze wszystkim. Mam nadzieję, że Was zachęciłam. Jeżeli macie pytania, piszcie śmiało. Pozdrawiam Was serdecznie i do szybkiego zobaczenia.